Rysowałem, odkąd pamiętam. A chociaż mama mi opowiadała, że jak byłem taki malutki, to bardzo nie lubiłem rysować i kazałem jej rysować mi samochody.
Ja też nie lubiłam.
Tak? I kazałem jej rysować samochody, a później je kolorowałem. No ale później jakoś się w to wkręciłem i pamiętam, że jak jechaliśmy z rodzeństwem do taty na wakacje, to on urządzał takie małe konkursy, żebyśmy nie siedzieli ciągle na komputerze i na przykład rzucał temat i każdy musiał napisać opowiadanie. Ja, mój brat, moja siostra i on. Każdy miał na przykład pół godziny na komputerze i każdy pisał opowiadanie i robił też tak z komiksami. Na przykład rzucał temat i każdy musiał narysować własny komiks i później po prostu wymienialiśmy się tymi komiksami, każdy tam komentował je i czytał. No i tak samo właśnie tata mnie karmił komiksami fantasy, głównie francuskimi, belgijskimi, takimi Asterix i Obelix to takie jedne z bardziej znanych, jakie czytałem. Thorgal, polski świetny komiks, Armada, taki science fiction, to te, które najbardziej pamiętam. No i oczywiście te standardowe Kaczory Donaldy, które co miesiąc się kupowało taki gigant i ja znikałem na cały dzień. Po prostu wsiąkałem. No i tak się zaczęła moja przygoda z komiksem. Według mnie komiksy to złoty środek. Bo jak byłem mały, to próbowałem pisać opowiadania, ale jakoś tak mi to nie szło. To było tak. Jak byłem w okolicach wczesnego gimnazjum, to czułem, że coś we mnie się zbiera. Autentycznie czułem się psychicznie i fizycznie chory. I czułem, że coś we mnie siedzi, co muszę wyżygać z siebie, autentycznie. Jakieś po prostu nieposkromioną kreatywność, którą muszę gdzieś przelać na coś.
W przyszłym roku planujesz wydać swój debiutancki album komiksowy. Opowiedz nam o nim.
Tak, zacząłem pracę nad nim około 2 lat temu. Do tamtej pory pracuję nad nim z przerwami. I w mojej głowie kotuje się masa pomysłów na albumy, ale uznałem, że na początek chcę zadebiutować nie z czymś poważnym, na poważne tematy, nic obyczajowego, bo uznałem, że jeszcze nie mam aż takiego doświadczenia. I swego czasu miałem pomysł na parę krótkich komiksów, które były o tramwajach. Więc pewnego dnia wpadłem na pomysł, żeby połączyć te historie w jedno, dodać jeszcze trochę i powstanie album. No i to właśnie jestem w trakcie realizacji i zamysł jest taki, Zamysł jest taki, że po prostu wziąłem rzeczy, które na co dzień można spotkać się w tramwaju. Rzeczy, z którymi na co dzień można spotkać się w tramwaju. Na przykład starsza pani walcząca o miejsce siedzące, kanarzy, styrana życiem pani motorniczy albo menel śpiący w tramwaju. I poddać się hiperboli, żeby do szczytu absurdu doprowadzić. I komiks nie udaje, że opowiada o czymś niezwykłym. I po prostu jest czystą rozrywką. Balls to the walls ma finał taki, że tramwaj wjeżdża na ulicę Długą i rozjeżdża ludzi, rozwala budynki i jest krew ale wszystko jest bardzo kolorowe i nie jest takie brutalne bardzo. Ludzie się uśmiechają, jak ich potrącę tramwaj. No i tak, i teraz kończę szkic i tusz, zostały mi dosłownie ostatnie 3 strony i wtedy jeszcze 100, bo komiks zamyka się w 100 stronach, 100 stron do pokolorowania na komputerze już po zeskanowaniu. Cały komiks jest niemy, nie ma ani jednego tekstu i będzie wydany prawdopodobnie w przyszłym roku na festiwalu Komiksowa Warszawa, który odbył się niedawno, w tym roku, ale będzie w przyszłym.
Jaki jest twój ulubiony komiks?
Jak słyszę to pytanie, to do głowy przychodzą mi dwie odpowiedzi w sumie, bo jestem olbrzymim fanem serii komiksowej, która nazywa się Hellboy. Jest amerykańskiego autora Mike'a Mignoli i opowiada o demonie, który został przyzwany przez nazistów z piekła. Ale akurat kiedy był odprawiany ten rytuał przywołania tego demona, to wpadło amerykańskie wojsko, bo to się działo w trakcie II wojny światowej. Oni tam rozgromili tych nazistów, zgarnęli tego demona, który był takim berbeciem i wychowali go w bazie wojskowej. I generalnie komiks opowiada właśnie o tym demonie, który ma prawą taką kamienną rękę, jest cały czerwony, chodzi w prochowcu i pali cygara. I on walczy ze wszystkimi nadnaturalnymi, niesamowitymi rzeczami, oczywiście z nazistami. Komiks jest taką esencją dobrej pulpy. Bo właśnie są tam i naziści, i demony, i walki z jakimiś niewyobrażanymi potworami w klimatach Lovecrafta. I są też szaleni naukowcy z gorylami modyfikowanymi genetycznie. Jest tam nawet komiks, w którym do Hellboya strzela szympans z rewolweru chyba. On jest po prostu dobrą esencją pulpy i do tego Mike Mignola ma niedoścignioną kreskę. Jest świetnym rysownikiem i ja bardzo mocno się na nim wzorowałem, jak zaczynałem dopiero rysowanie, do tego stopnia, że po prostu przerysowywałem jego rysunki, bardzo mocno go małpowałem i w pewnym momencie się ocknąłem i jakby bardzo ciężko mi było z tego wyjść, ale jakby odszedłem od jego stylu i rozwinąłem swój, ale On jakby był bardzo mocną inspiracją dla mnie. A drugi komiks, który jest moim ulubionym, zawsze kiedy mam wątpliwości, czy tramwaje, które rysuję, mają w ogóle sens istnienia, po co ja je w ogóle robię, przecież one nie mają żadnego przesłania i są czystą rozrywką i czy w sumie to jest w ogóle rozrywka, to po prostu biorę komiks Lewisa Trondheima, który nazywa się Alien tylko z dwoma E. Nigdy nie wiem, jak to powiedzieć. Alien. I to jest komiks niemy i on jest o kosmitach i komiks kończy się tym, że pies, który pojawia się na początku tego komiksu, zaczyna robić kupę i nie przestaje i zalewa całe miasto. I to jest rewelacyjny komiks. I na początku tego komiksu jest krótka notka, że autor wcale nie narysował tego komiksu, tylko on go znalazł na ziemi, w wypalonym kraterze. I uznał, że to jest czytanka dla dzieci z kosmosu, dla jakichś obcych dzieci. I po prostu to wydał. I to dobrze podsumowuje ten komiks, bo on niby jest niemy, ale tam postacie mówią, ale mówią takimi hieroglifami kosmicznymi, że nic nie wiadomo. I jedna z pierwszych scen to jest, gdzie właśnie ten pies, który na koniec zalewa swoją defekacją całe miasto, wpada na drzewo i wydłubuje sobie obydwoje oczu. Inny kosmita zaprowadza go do okulisty, który jest kosmitą z masą innych oczu. No, komiks jest niesamowity, nie ma absolutnie sensu, pomimo że jakiś pokrętny ma, jest czystą rozrywką i jest rysowany jak słodziutka bajeczka dla dzieci. A mimo że tam jest kupa i wydłubywanie oczu i kosmici walący kijami innych kosmitów, bo ma tam troszeczkę elementy o rasizmie i tak dalej. Ale tak, to są moje dwa ulubione komiksy.
Czemu zrezygnowałeś ze studiów? Może zacznijmy od tego, co studiowałeś i przez ile?
Właśnie. <laughs> I jak długo? Ja pamiętam, że od liceum już wiedziałem, że na pewno pójdę na Akademię Sztuk Pięknych w Gdańsku, na grafikę. Bardzo chciałem na to pójść. No i pierwszego roku się nie dostałem. Za drugim razem też się nie dostałem. I za trzecim razem w końcu się dostałem. Czyli to było po 2 latach prób i dostawania się i wtedy też chodziłem na jakieś zajęcia przygotowawcze i tak dalej. No i byłem bardzo, bardzo uradowany, że się dostałem w końcu na te upragnione studia, że robię, że jestem na swoim miejscu. To jestem w miejscu, w którym chciałem być odkąd w ogóle zacząłem liceum, od bardzo dawna. Jestem tutaj, wszyscy profesorowie są świetni, praktycznie wszystkie przedmioty były rewelacyjne poza rzeźbą, ale to jest zupełnie inna historia. Wszystkie przedmioty mi się bardzo podobały, <clears throat> wszyscy profesorowie byli konkretni. Nauczyłem się tam masę rzeczy i nie żałuję ani jednej minuty, którą spędziłem na ASP.
Ale nie wytrzymałem tam nawet jednego semestra. Pamiętam, że miałem grypę, trochę gorączkowałem i nie mogłem zasnąć. I patrzyłem w sufit i to było pod koniec pierwszego semestru, jak już się sesja tak zbliżała. I patrzyłem w sufit i zacząłem myśleć, że jak tak siedzę na studiach, to nie mam zupełnie czasu rysować komiksów. A komiksy to jest to, co właśnie chcę robić. Komiksy to jest powód, dlaczego wstaję rano z łóżka. Autentycznie. To jest sens mojego życia. Urodziłem się po to, żeby rysować komiksy. Kropka. I po prostu patrzyłem w sufit tamtej nocy i się zastanawiałem i zacząłem liczyć, że studia potrwają tak 5 lat i w ciągu tych 5 lat prawdopodobnie nie będę miał w ogóle czasu rysować komiksów, bo one są bardzo absorbujące. Człowiek przychodzi na zajęcia, z zajęć wraca i do późnej nocy robi projekty, w weekendy też robi projekty na kilka zajęć naraz. No i uznałem, <clears throat> że studia na pewno wiele mnie nauczą, ale nie nauczą mnie tego, czego ja chcę robić. I po prostu od tamtej pory już się nie pojawiłem na studiach. Po prostu nie poszedłem i wyobrażałem sobie nawet, że pójdę tam i rzucę im papierami w twarz i powiem, że chcę rysować komiksy. Albo że pożegnam się i podziękuję profesorom i to będzie takie wzruszające i w ogóle, ale po prostu tam już nigdy nie poszedłem. No i nie żałuję. Minęło ile? Minęło półtorej roku.
No już rok.
Akurat mieszkam z dwoma studentami, którzy są teraz na drugim roku. Znaczy, mieszkam z dwoma ludźmi, z którymi studiowałem. I oni są już na drugim roku, kończą ten drugi rok. Znaczy drugi rok? Pierwszy semestr drugiego roku. No, a ja od roku pracuję i kiedy na przykład oni skończą studia, to będą mieli papierek w ręku, a ja będę miał na przykład, będę miał jeden albo dwa albumy komiksowe za pasem i 5 lat doświadczenia w pracy, bo tak się złożyło, że pracuję jako ilustrator w firmie robiącej gry wideo. Więc myślę, że to była dobra decyzja, mimo że była trudna. Mama na pewno nie była zadowolona. No.
Jaki wpływ na twoje życie miało to, że twój ojciec jest klaunem?
No na pewno miało olbrzymi wpływ. To jest to, z czym się wychowałem, że mój tata zawsze był klaunem. Nawet pamiętam taką sytuację, kiedy moja siostra udzielała wywiadu dziennikarzowi i się popłakała, bo <laughs> powiedziała mu, że chciałaby mieć normalnego tatę.
I to jest, coś w tym jest, bo jak jest taki stereotyp, że wszystkie dzieci chcą uciec z domu i uciec do cyrku i występować tam, jak się akurat pokłócą z rodzicami, to my mieliśmy na odwrót. <laughs> My mieszkaliśmy w cyrku i mieliśmy takie momenty, że chcieliśmy mieć normalne życie. Ale to jest tak naprawdę dzięki tacie i dzięki temu, że zawsze jeździliśmy z nim na występy i występowaliśmy z nim, to jestem teraz taki, jaki jestem. Pamiętam, że w podstawówce się strasznie ze mnie nabijali i chodzili za mną chłopaki i mówili honk, honk, honk i się nabijali ze mnie, że mam tatę klauna i że sam jestem klaunem. Małe gnojki. No jak każde dziecko prześladowane w szkole, mnie to strasznie stresowało. Ale nauczyło mnie to tego, że pewnego dnia po prostu jak mnie zaczęli zaczepiać, to też zacząłem robić honk, honk, honk i się śmiać razem z nimi. I już nigdy więcej mnie nie zaczepili. I dzięki temu nauczyłem się bardzo ważnej lekcji, dystansu do samego siebie. Jeżeli na przykład, jeżeli jesteś w stanie umieć sam się śmiać z siebie, to nic nie jest ci groźne. Na pewno żadne zaczepki ani wyśmiewanie się z samego siebie. Znaczy, jeżeli ktoś inny się z ciebie wyśmiewa, to ci nie robi. No.